No halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jaki jest obecny stan Blizzarda i World of Warcraft raczej wie każdy, ale łatwo jest krytykować, a dużo trudniej jest podać jakieś sensowne rozwiązania problemów, które grę toczą. No i o ile w kwestiach gameplayowych czy zarządzania firmą nie jestem w stanie zbyt wiele pomóc, tak wydaje mi się, że wiem, jak można byłoby naprawić lore Shadowlandsów. W sensie tego jedynego dodatku, no bo to, jak naprawić lore całej gry, to chyba już mówiłem, przynajmniej wydaje mi się, że mówiłem przy okazji jakiegoś materiału wcześniejszego. W dzisiejszym materiale natomiast chciałbym podać wam moje rozwiązania problemów, które toczą lore Shadowlandsów. No bo wydaje mi się, że da się to jeszcze odratować, ale trzeba byłoby wykonać kilka konkretnych kroków i te kroki wam za chwilę przedstawię. Krok pierwszy to więcej postaci z uniwersum Warcrafta. I zanim ktoś powie, że przecież tak nie można, że przecież już obecność Jainy, Bane'a i Thralla wygląda na to, że psuje to, co w Shadowlandsach się dzieje, to już tłumaczę, że nie chodzi mi o postacie żyjące. Jeszcze przed premierą Shadowlandsów wielu uważało, że jest to taki dodatek, który będzie sięgał po najprostsze rozwiązania, że na przykład podczas naszej podróży po Shadowlandsach będziemy spotykać postacie, z którymi gracze dobrze się zaznajomili przy okazji chociażby Warcrafta 3. Wiecie, postacie takie jak chociażby Cairne Bloodhoof, czy inni polegli na przestrzeni dziejów bohaterowie Warcrafta. No i jedni krytykowali takie podejście, inni nie mogli się doczekać na te spotkania, a ja uważam, że im więcej takich postaci byśmy zobaczyli, tym lepiej. Tylko trzeba byłoby to zrobić w sensowny sposób. Jeżeli tak się zastanowić, to jedną z najbardziej ekscytujących rzeczy, jeżeli chodzi o historię w Shadowlandsach przedstawioną, było odkrywanie tego, dokąd trafiły dusze poszczególnych przeciwników, czy po prostu właśnie herosów, którzy zmarli podczas wydarzeń Warcrafta oraz World of Warcraft. Jak fajnie by było dowiedzieć się, dokąd trafił Orgrim Doomhammer po śmierci, czy w ogóle gdzieś trafił. Przy okazji nie odpowiadając w pełni na to pytanie, bo pamiętajmy, że Shadowlandsy to nie tylko te 4 czy tam 5 wymiarów, które zobaczyliśmy przy okazji tego dodatku, to nieskończenie wiele światów i tak naprawdę nie do końca wiemy, dokąd te wszystkie dusze się udają, czy Orgrim Doomhammer nie trafił do jakiegoś miejsca, gdzie trafiają na przykład waleczni orkowie tylko, czy coś w tym stylu. Jak to do końca działa? Blizzard nie musi odpowiadać nam na to pytanie, ale fajnie by było nawiązywać co i rusz do różnych poległych bohaterów i przeciwników. I zresztą, jak wiemy, robią to. Robili to przy okazji Revendreth, robili to nawet z Garroszem i to są fajne momenty. To są momenty, dzięki którym możemy zakotwiczyć się w tym uniwersum. Przypomina nam to o tym, że to wciąż jest Warcraft. I jest to potrzebne, jeżeli wysyła się gracza do jakiegoś obcego wymiaru, On musi pamiętać, za co walczy w tym obcym wymiarze, bo jeżeli całkowicie odetnie się go od Azeroth, jeżeli całkowicie odetnie się go od całej tej historii, którą przeżył przy okazji poprzednich dodatków, no to trzeba mieć jakiś punkt, który przypomni mu o tym starym uniwersum, o tym, co było fajne. A wydaje mi się, że naprawdę fajnym byłoby znajdowanie większej ilości wskazówek odnośnie tych kluczowych chociażby bohaterów w uniwersum Warcrafta. Tak jak mówię, da się to zrobić w taki sposób, by równocześnie nie odpowiadać na większość pytań. No ale skoro już jesteśmy przy temacie tych bohaterów oraz punktów wspólnych dla Azeroth, to punkt drugi na mojej liście rzeczy do zrobienia w kwestii naprawy lore Shadowlandsów jest taki, by po prostu mieć więcej informacji z samego Azeroth. Fajnie też by było, gdybyśmy na to Azeroth co i rusz powracali. Pamiętajmy, że tam teraz szaleje plaga nieumarłych. Nie wiemy dokładnie, co się tam wydarzyło podczas naszej nieobecności, a jeden z nielicznych questów, który nam to pokazywał, był też jednym z moich zdaniem najlepszych, jeżeli chodzi o kampanie kowenantowe. Mam tutaj na myśli pierwszą część kampanii Covenantu Kyrian, podczas to której udawaliśmy się do Redridge, wcielaliśmy się w wieśniaka, który zginął podczas obrony swojej rodziny przed nieumarłymi i był to naprawdę dobrze napisany i dobrze zrobiony quest, który wydaje mi się, powtórzę raz jeszcze, jednym z najlepszych, jeżeli chodzi o Shadowlands. Takich questów powinno być więcej. Nawet jeżeli bezpośrednio bohatera nie zabieramy do Azeroth, to fajnie byłoby pokazywać co i rusz, co tam się dzieje, żebyśmy mieli jakiś punkt odniesienia. Moim zdaniem jest to coś, czego brakuje temu dodatkowi. Nie muszą oczywiście robić wszystkich nowych lokacji od nowa i tak dalej. Wystarczy, że raz na jakiś czas jakiś quest wyśle nas ponownie do Azeroth, byśmy tam zobaczyli, cóż takiego wyprawia się pod naszą nieobecność. Możemy tam nawet iść w formie duchów, podobnie jak to miało właśnie miejsce w tej kampanii Covenantu Kyrian, gdzie tak naprawdę nie byliśmy na Azeroth, a jedynie byliśmy w tej zasłonie duchów, która pojawia się graczowi, gdy ten umiera. Czyli byliśmy, ale nie byliśmy. To jest dobre rozwiązanie i powinno to być stosowane częściej. No dobra, ale to, co teraz podałem, to są takie drobnostki, powiedzmy. To nie są rozwiązania, które naprawiłyby całokształt historii, no bo wciąż mamy tam tego Jailera, wciąż mamy problem z Sylwaną, do tego jeszcze przejdziemy, ale zanim tego przejdziemy, kolejnym punktem do odhaczenia na mojej liście jest więcej sprawdzonych rozwiązań, mniej odpowiedzi i mniej pytań. Zauważcie, że ostatnimi czasy Blizzard lubi nam odpowiadać na różne pytania i od razu zadawać nowe.
No i moim zdaniem to nie jest dobry krok. Jeżeli już odpowiadają na pytania, to te pytania powinny mieć w pewnym momencie taką już konkretną, dużą kropkę. Tak jak to miało na przykład miejsce w przypadku innych dodatków. Kiedy na Mists of Pandaria pokonaliśmy Sha, to tam kropka została postawiona. Tam nie było otwartego znaku zapytania na końcu. Po prostu pokonaliśmy Sha. Pandaria została uratowana i powoli się regenerowała. No, można powiedzieć, że tym znakiem zapytania było to, czy się zregeneruje, ale wiedzieliśmy, że tak się stanie, no bo zostało nam to powiedziane wprost, tylko nie wiedzieliśmy, że w grze doczekamy się rzeczywiście ponownie reworku tej krainy, która została zniszczona przez Garrosha, ale odchodzę od tematu. Chodzi o to, że Blizzard powinien przestać stawiać na takie potężne zwroty akcji, które mają hypować ludzi, a powinien skupić się na tym, czym Warcraft zawsze był, na epickiej historii z fajnymi bohaterami, którzy nie muszą być bardzo skomplikowani, ponieważ pamiętajmy, że uniwersum Warcrafta nigdy nie słynęło z postaci, które psychologicznie były skomplikowane jak budowa silnika rakietowego, a raczej z postaci prostych, przerysowanych, ale to działało w tym przerysowanym uniwersum. I właśnie taki powinien być Jailer. Jailer powinien pokazywać się dużo częściej. Jeżeli będzie jakiś patch 9.2, no to wydaje mi się, że powinien być tylko i wyłącznie poświęcony Jailerowi, jego sprawie, jego motywom. Cały patch powinien kręcić się wokół niego, powinniśmy spotykać go co chwila i co chwilę powinniśmy z nim prowadzić rozmowę. Ba! Powinniśmy nawet wziąć od niego kilka questów. Dałoby się to zrobić w sensowny sposób. Pamiętajmy, że ma on moc dominowania nad innymi. Jak fajnym by było, gdybyśmy na pewnym etapie wykonywania questów w 9.2 zostali przejęci przez Jailera, tylko po to, by móc wykonać cały chain questów z jego perspektywy. Zrobić taki prolog DK raz jeszcze. To byłoby super moim zdaniem. I jeszcze gdyby ten prolog dział się na Azeroth, gdyby ten Jailer wysłał nas do jakiejś misji na Azeroth, byśmy, nie wiem, ukradli coś albo zabili kogoś, kogo normalnie byśmy nie zabili. Wiecie, zrobiłby z nas takiego niewolnika jak z Anduina. W ten sposób moglibyśmy w końcu poznać tę postać, polubić ją i być może rzeczywiście stałby się pełnoprawnym villainem, pełnoprawnym przeciwnikiem, którym na ten moment niestety nie jest, no bo znów Blizzard postanowił pozostawić nam wielki znak zapytania podczas ostatniego cinematiku, zamiast po prostu postawić jakąś chociaż jedną kropkę, którą powinien postawić w przypadku Sylvanas, co też jest kolejnym punktem na mojej liście. Sylvanas powinna umrzeć w dodatku Shadowlands. Nie jest tajemnicą, że nie jestem wielkim fanem postaci Sylvanas, ale dzieje się to dlatego, że jej postać została bardzo, ale to bardzo przebudowana od czasów Wodka, czy nawet Kataklizmu, gdzie próbowano jej nadać drugie życie, ale koniec końców koncepcję tę zmieniono, no i teraz nie wiadomo do końca, czym ona jest.
Niech nam sobie już tam pomaga, bo wiadomo, że pewnie będzie nam pomagać pokonać Jailera, ale dobrze by było, gdyby koniec końców w tym dodatku mimo wszystko umarła, żeby tutaj jej historia się zakończyła, chociaż umarła to za duże słowo. Niech ona po prostu zostanie wyłączona z lore jak Illidan, przynajmniej na jakiś czas. Gracze są już po prostu znudzeni jej historią, są znudzeni tym, że ciągle wszystko ona pcha do przodu, a dałoby się tak wiele innych fajnych postaci wykreować na jej miejsce. Zamiast tego Blizzard trzyma się tej Sylwany. I wiem, że niektórzy z was zaraz powiedzą, że przecież sam mówiłem, że powinno być więcej nawiązań do starych postaci, a teraz mówię o kreowaniu nowych. Tak, ale co innego jest nawiązywanie do starych postaci, a co innego jest non-stop pchanie ich na pierwszy plan. Wydaje mi się, że gdyby Cairne pojawił się na chwilę i porozmawiał przynajmniej przez sekundę z Bane'em, po czym by zniknął na zawsze, to byłoby cool. Ale gdyby Cairne stał się głównym bohaterem tego dodatku, to już byłoby troszkę dziwne. Fajnie by było, gdybyśmy znaleźli jakąś broń, która kiedyś należała do Sylwany, gdzieś tam przy okazji kolejnych dwóch dodatków w przyszłości, ale nie fajne by było, gdyby Sylwana znowu stała się główną bohaterką, która tę broń po prostu niesie. Nawiązania są ważne, ponieważ dzięki temu widzimy, że ten świat jest spójny, a nie oderwany od wszystkiego innego. A skoro mowa o świecie, to Shadowlandsy muszą stać się bardziej mistyczne. Na ten moment wszystko w Shadowlandsach wydaje się oczywiście obce, ale proste i wiele graczy wciąż ma wrażenie, że Shadowlandsy to te 5 krain, że albo trafisz do Ardenwealdu, albo Bastionu, albo Revendreth, albo The Maw, ewentualnie Maldraxxus. Podczas gdy to nieprawda, Shadowlandsy powinny non-stop mówić graczowi, robić o tym questy, że tych wymiarów jest tysiące, setki. Nawet powinny być przygotowane specjalne mini lokacje wielkości, nie wiem, 2 na 2, jakieś lewitujące w kosmosie komety, cokolwiek, co udawałoby właśnie ten inny wymiar Shadowlandsów i gdzie w jednym questie byśmy się udawali tylko po to, by spotkać jakąś tam jedną duszę, która akurat tam trafiła. Ponadto Shadowlandsy powinny starać się być jak najbardziej właśnie mistyczne, tajemnicze, że pomimo tego, że wiemy, iż istnieje już jakiś wymiar, do którego dusze podążają, to nie do końca wiemy, jak te wymiary dla tych takich normalnych dusz, które nie zostały przypisane do Ardenwealdu czy Bastionu, wyglądają. I fajnie by było, gdyby Blizzard postarał się wokół tego zrobić taką aurę tajemniczości, że mimo wszystko postacie, które na Azeroth mieszkają, nie wiedzą, co się z nimi stanie. Podejrzewają, że jeżeli będą naprawdę oddane, nie wiem, naturze, to trafią do Ardenwealdu i jest to coś, za co warto walczyć. Podejrzewają, że jeżeli będą oddane wszystkim innym, to trafią do Bastionu i jest to motywacja, bo wiedzą, że tam jest Bastion, ale nie wiedzą, co się stanie, jeżeli będą po prostu zwyczajnym ojcem czy zwyczajną matką. Dokąd wtedy trafią, czy w ogóle gdzieś trafią. I dobrze by było, gdyby Blizzard na to pytanie nie odpowiadał, ale przy okazji przypominał, że są jakieś tam inne alternatywy, że można gdzieś indziej trafić. Osobiście, gdybym to ja kreował to lore, to raczej bym nigdy nie wprowadził Shadowlandsów jako pełnoprawnej lokacji, ale skoro już obrażenia zostały zadane, że tak powiem, no to trzeba się ratować jak można i najlepiej by było pozostawić tę aurę tajemnicy, żeby mimo wszystko nie wszystko było jasne. Okej, Ardenwealdy, Revendrethy, mogą ludzie sobie wiedzieć, że takie coś istnieje i być na to przygotowani, ale dobrze by było, gdybyśmy wiedzieli, że normalni ludzie zazwyczaj tam nie trafiają, że na przykład do Ardenwealdu trafiają naprawdę tylko wybitne jednostki, tak samo do Bastionu i tak samo do Maldraxxus. No i ostatni punkt na mojej liście do odhaczenia to oczywiście Arthas, który, błagam, oby nie został połączony z Anduinem. Łączenie Arthasa i Anduina, łączenie ich historii, czy sprawianie, że Arthas jakoś kontroluje Anduina, jeżeli to jest pomysłem Blizzarda, niech z tego zrezygnują. To tylko rozzłości graczy. Gracze nie chcą, żeby Arthas stał się jakimś pionkiem. Gracze nie chcą, żeby Arthas był jakimś energetykiem, jakąś duszą, która istnieje tylko po to, by kontrolować Anduina. Gracze chcą Arthasa prawdziwego, fajnego i wydaje mi się, że jeżeli już Blizzard chciałby go wykorzystać, to powinien pomyśleć bardziej w kategoriach takiej postaci, którą musimy znaleźć, by ta nam pomogła pokonać Jailera. Nie może samym sobą, ale jakąś informacją, którą ta postać tylko posiada. Fajny jakiś chain questów, w którym Sylvanas mówi nam, że dusza Arthasa przytrzymana jest tu i tu, a my musimy się tam włamać, by tę duszę uwolnić. Wtedy można zrobić fajny, piękny, romantyczny cinematic rozmowy między Arthasem a Jainą. Mogą się nawet przytulić, pocałować, cokolwiek, na pewno fandom by to polubił. Arthas mówi, co ma powiedzieć i znika. Jego historia nie musi być totalnie zakończona, nie musi tutaj być wyjaśnione wszystko, ale byłoby dobrze, gdyby nie skończył jako jakiś kolejny pionek. No dobra, ale to są moje propozycje. Wiem, że są to tylko ogólniki, ale właśnie o to chodziło mi w tym materiale. Chciałem podać takie ogólne rzeczy, a nie dokładnie, konkretnie historia, krok po kroku, scenariusz, jak to ma się potoczyć. Wydaje mi się, że gdyby Blizzard zastosował się do tych wszystkich punktów i gdyby właśnie na podstawie tych punktów dalej tworzył historię, to ta historia w Shadowlandsach nabrałaby kolorów i stałaby się dużo ciekawsza i przede wszystkim dużo bardziej Warcraftowa. Ale napiszcie w komentarzach, co wy byście dodali, co sądzicie o mojej liście, czy uważacie, że da się jeszcze w ogóle lore Shadowlandsów jakoś odratować, czy może dla was jest to już stracony dodatek. Chętnie to wszystko przeczytam, a na ten moment dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!